Nominowani w kategorii Człowiek Roku. Marian Buras. Marian Buras wprowadził gminę Morawica do grona najlepszych gmin w kraju. Dzięki działaniom wójta powstały obiekty takie jak nowoczesna kryta pływalnia, pełnowymiarowa hala widowiskowo-sportowa, zbiornik retencyjno-rekreacyjny, place zabaw dla dzieci, boiska sportowe, skateparki oraz szereg udogodnień dla przedsiębiorców.
Jestem zaszczycony tak ważnym wyróżnieniem, jak nominacja do tak prestiżowej nagrody w tak ważnym konkursie. Chciałem podziękować za to wyróżnienie mieszkańcom gminy Morawica i wszystkim tym osobom, organizacjom, radnym, sołtysom, bo nasz sukces został wypracowany wspólnymi siłami.
Jarosław Kuba. Jarosław Kuba, znany i szanowany propagator ziemi świętokrzyskiej, dyrektor programowy Stowarzyszenia na Rzecz Rozwoju Gminy Bałtów Bałt, współtwórca innowacyjnego produktu turystycznego Szlak Przygody, stworzonego przez partnerstwo sześciu lokalnych grup działania z województwa świętokrzyskiego. Dzięki jego zaangażowaniu Bałtów przekształcił się w najpopularniejszy kompleks turystyczny na terenie województwa świętokrzyskiego. Główny pomysłodawca i realizator programu Lider Plus, w ramach którego utworzona została lokalna grupa działania Krzemienny Krąg.
Jestem ogromnie zaszczycony, że moja praca na wielu płaszczyznach życia społeczno-gospodarczego, gdzie najważniejszym elementem jest partnerstwo trójsektorowe, została doceniona i jestem jedną z czterech osób nominowanych do tego, aby właśnie z dumą przyjąć to odznaczenie.
Robert Mazur. Robert Mazur, z zamiłowania pasjonat historii oręża polskiego, współzałożyciel i prezes Fundacji Kieleckiego Ochotniczego Szwadronu Kawalerii imienia trzynastego Pułku Ułanów Wileńskich. Bierze udział w organizacji pokazów, widowisk i inscenizacji historycznych. Jest organizatorem uroczystości rocznicowych i patriotycznych oraz obchodów świąt narodowych. Ważnym elementem społecznej służby kandydata jest działalność na rzecz wychowania patriotycznego mieszkańców regionu, a zwłaszcza młodzieży szkolnej.
Szanowni Państwo, chciałbym bardzo podziękować kapitule ósmej edycji Nagrody Wojewody Laur Świętokrzyski za nominację mojej osoby do nagrody w kategorii Człowiek Roku. Jest to dla mnie ogromne wyróżnienie, ale też nobilitacja. Dostrzeżenie mojej działalności, a dokładnie działalności całego Kieleckiego Szwadronu Kawalerii, którym dowodzę, oraz rodziny szwadronowej, nie tylko mnie dowartościowuje, ale również dopinguje do dalszej pracy na rzecz województwa świętokrzyskiego oraz tysiącletniej tradycji jazdy polskiej.
Adam Spała. Pan Adam Spała dzięki swojej determinacji i wierze w sukces dokonał rzeczy wręcz niemożliwej. Po niemal czterdziestoletniej przerwie dokonał reaktywacji fabryki porcelany Ćmielów. Wyroby manufaktury sprzedawane są na terenie Polski oraz trafiają do ekskluzywnych galerii i butików w dwudziestu pięciu krajach świata. Najwyższa jakość, niepowtarzalna forma, tradycyjna technika wykonania stawiają ćmielowską porcelanę w ścisłej czołówce światowej sztuki użytkowej. Oprócz działalności produkcyjnej, fabryka porcelany Ćmielów jest bardzo popularną atrakcją turystyczną.
Dziękuję. Bardzo mnie cieszy nominacja do nagrody Laur Świętokrzyski dwa tysiące trzynaście w kategorii Człowiek Roku. Jestem zaszczycony, że mogę być w gronie tak znakomitych gości. Zapraszam do Ćmielowa. Gratuluję wszystkim nominowanym.